Cześć! W tym filmie przejedziemy się po skrzyżowaniu ulicy Olsztyńskiej z ulicą Rückemanna. Rückemanna łączy się z ulicą Hutników, a przecina je właśnie ulica Olsztyńska. Jest to skrzyżowanie na zawodziu z łamanym pierwszeństwem. Praktycznie każdy egzamin przez to skrzyżowanie w jakimś kierunku przejeżdżamy sobie, omówimy je z każdej strony, gdzie należy się ustawić, gdzie skręcić, w którym miejscu skręcić, na co zwrócić uwagę, abyście na tym skrzyżowaniu mogli jechać poprawnie. Na pierwszy ogień idzie dojazd do tego skrzyżowania od ulicy Hutników. Ulica Hutników w całości jest strefą ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Pamiętajcie o tym. Dojeżdżamy do skrzyżowania, mamy ustąp pierwszeństwa, łamane pierwszeństwo, droga z pierwszeństwem z przodu i z prawej strony i tylko pojazdy jadące z naprzeciwka i z prawej strony przepuszczamy. Niezależnie gdzie byście nie pojechali, ustawiamy się tutaj w tym miejscu. Czekamy, aż przód i prawa strona będą wolne i wtedy dopiero możemy pojechać. Taka sytuacja jak jest tutaj teraz na egzaminie, nie polecam jechać, ponieważ niektóre pojazdy w ostatniej chwili włączają lewy kierunkowskaz i postanawiają skręcić w lewo, czyli tak jak prowadzi od ich strony droga z pierwszeństwem. W związku z czym wy, jeżeli się wyrwiecie za wcześnie, to po prostu egzaminator nadepnie na hamulec i będzie to po egzaminie. Tym razem do naszego skrzyżowania podjedziemy sobie od ulicy Orlika Rückemanna i pojedziemy na najbliższym skrzyżowaniu, na tym skrzyżowaniu omawianym dzisiaj, pojedziemy sobie w prawo. Jeśli chcemy skręcić w prawo na najbliższym skrzyżowaniu, to jedyne poprawne miejsce do wykonania tego manewru jest zaraz tutaj za tą zatoczką autobusową. Dlaczego? Dlatego, że zaraz za tym wjazdem mamy znak nakaz jazdy na wprost bądź w lewo, więc tam już skręcić w prawo nie możemy. Więc pamiętajcie, że jeżeli jedziemy w prawo na skrzyżowaniu, to tylko i wyłącznie tędy. Dojeżdżamy do znaku ustąp pierwszeństwa przejazdu, patrzymy, czy lewa jest czysta, wolna, możemy sobie jechać. Jeśli by się Wam zdarzyło, że na tym skrzyżowaniu nie skręcicie w prawo w miejscu, w którym ja to zrobiłem, a pojedziecie troszeczkę dalej prosto, to pamiętajcie, żeby nie skręcać już tam w prawo, bo będzie to niezastosowanie się do znaków nakazu, co skutkuje przerwaniem egzaminu. W takiej sytuacji najlepiej po prostu pojechać na tym skrzyżowaniu na wprost albo w lewo, ale polecam bardziej na wprost, bo jesteście ustawieni bliżej prawej krawędzi jezdni, a w lewo powinniście się ustawić bliżej lewej, plus jeszcze włączyć lewy kierunkowskaz. Więc najłatwiej, jak już się pomylicie, to jedziemy po prostu prosto. Jedziemy ulicą Olsztyńską, jesteśmy w strefie ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Za chwilkę mamy koniec tej strefy. Dojeżdżamy sobie tym razem od tej strony.
Mamy łamane pierwszeństwo, mamy drogę z pierwszeństwem z przodu i z lewej strony. Te pojazdy na pewno musimy przepuścić i musimy przepuścić również tych z prawej, ponieważ mamy ich po prawej stronie. My będziemy skręcać w lewo, prosto, to jest prawie identycznie, ale chciałem pokazać Wam, jak tu skręcić w lewo i gdzie wjechać. Dojeżdżamy do linii bezwzględnego zatrzymania, jak najbliżej, żeby widzieć dobrze wszystko to, co się dzieje z lewej strony. Czekamy, aż lewa, przód będą wolne. Prawą stronę jest tutaj widać bardzo słabo, ale myślę, że sobie poradzimy. I czekamy. Dobra, z naprzeciwka nic nie jedzie, z lewej strony daleko też już nie ma żadnych samochodów. Podjeżdżamy powolutku, patrzymy, prawa wolna, to wyjeżdżamy w miarę szeroko, żeby nie najechać po mojej lewej stronie na podwójną ciągłą, która się tutaj w tym miejscu znajduje. I w ten sposób wyjeżdżamy sobie w lewo na tym skrzyżowaniu. A teraz ponownie jedziemy od strony ulicy Rückemanna, tylko tym razem pojedziemy sobie w lewo, tak jak prowadzi nas droga z pierwszeństwem przejazdu. Pamiętajcie, aby włączyć lewy kierunkowskaz, w lewym lusterku upewnić się, czy tutaj nikt czasem nie próbuje Was wyprzedzić. Dojeżdżamy do osi jezdni i skręcamy w lewo, tak jak ta słabo widoczna linia nas tutaj prowadzi. Ponownie jedziemy ulicą Olsztyńską, tylko tym razem z drugiej strony. Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem. W prawo, no to rzecz jasna, wiadomo, prawy kierunkowskaz, nikogo nie przepuszczamy i jedziemy w prawo. Jeżeli chcemy jechać na wprost bądź w lewo, wówczas musimy przepuścić wszystkich jadących z prawej strony. I my sobie pojedziemy tutaj prosto do skręcania w lewo, ustawiacie się bardzo podobnie, czyli w miarę blisko osi jezdni, ale tutaj jest jeden pas, jak ustawicie się po środku, to nic się nie stanie. Możemy dojechać sobie kawałeczek za przejście dla pieszych, byle nie przejechać przez tą słabo widoczną linię przerywaną. Patrzymy, czy nic nie jedzie z prawej strony. Teraz coś jedzie, więc czekamy i jak przyjedzie ten pojazd z prawej, to my startujemy. I to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania albo chcielibyście jakieś skrzyżowanie, żeby nagrać, napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.